Mamo, poznaj moją nową dziewczynę. Mama dzwoni. Na FaceTime, ja się boję, uwaga.
Synu, kto to jest? Kto to jest i dlaczego? I dlaczego? I dlaczego?
Siemaneczko, ja jestem Blow i stęskniłem się za wami. I w dzisiejszym odcinku będzie się dużo działo. Oj, będzie się działo. Po pierwsze, zobaczymy reakcję mojej mamy na moją nową dziewczynę. Mamo, mam tylko nadzieję, że nie będziesz niemiła.
Kto to jest i dlaczego?
A po drugie, zobaczymy śmieszne przeróbki ze mną w roli głównej. A to wszystko za sprawą stronki, gdzie ludzie chcący zarobić ogłaszają się, że wykonają za jakąś drobną kwotę jakąś rzecz dla was. I tutaj mamy też bardzo dobrych grafików. Nie, oni nie są zbyt dobrzy. Ale wydaje mi się, że dzięki temu będzie jeszcze śmieszniej i już się boję, co oni ze mną zrobią. Ratujcie, <laughs> ratujcie, proszę. I pamiętajcie proszę, żeby zostawić łapkę w górę, szczególnie, że YouTube wprowadził teraz taką super funkcję, że jak zostawicie łapkę w górę, to wyskoczy wam taki super komunikat. Także zostawcie. Dobra, takiego komunikatu nie będzie, ale będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz łapkę w górę. I jak będzie dużo, to będzie więcej odcinków z takiej serii. Także łapka w górę, klikaj. Dziękuję. I też subskrybuj, żeby być na bieżąco i żeby było te cztery przecinek trzy miliona subów, bo do końca roku, jeżeli nam się uda, to wygram pięć tysięcy złotych i się z wami podzielę. Musi się tylko udać, także czterdzieści tysięcy nam brakuje. Uuu. Dobra, więc czas na pierwszą przeróbkę i w pierwszej przeróbce poproszę o coś, co bardzo mnie we mnie denerwuje i chciałbym to poprawić, a mianowicie to. To! Tutaj! Dokładnie! Uszy! Moje odstające uszy! Dobra, tak naprawdę to nigdy mnie one nie denerwowały. Tylko proszę mi nie pisać w komentarzu na mnie uszatek, bo znajdę. Nie jestem uszatek, nie... Dobra, mam odstające uszy. Ale dokładnie tak, zrobiłem takie otóż to zdjęcie. No i poproszę może gościa po prostu, aby usunął, ukrył moje odstające uszy, żeby tak zrobił. Nie wiem, czy będzie tak potrafił, ale chcę u tak, u tak. Dobra, więc piszemy. Siema, proszę o usunięcie moich odstających uszu. I teraz podziałamy troszeczkę emocjonalnie, ponieważ od zawsze był to mój duży problem. Będę wdzięczny, gdy zobaczę, jak wyglądam bez odstających uszu. Okej. Dobra, więc to przeróbka numer jeden. Już się boję, jak on zakryje. Zobaczymy, co zrobi z moimi uszami, ale jestem ciekaw, jak będę wyglądał bez odstających uszu. Powiem wam, że to nie jest takie proste wpaść na jakiś pomysł przeróbek. Dlatego wpadłem na swojego Instagrama i tam jest dużo zdjęć, które warto przerobić, zmodyfikować. I pierwsze zdjęcie, które mi wpadło w rączki, to to zdjęcie. To zdjęcie z symulatora porodu. Tutaj, jak widzicie, jest piękne foto, tylko jedna rzecz mi nie pasuje, a mianowicie otwarta buzia Nariny. I dlatego to wyślemy do jakiegoś grafika i zobaczymy, co uda mu się zrobić. Chciałbym cię prosić, abyś zamknął <laughs> buzię mojej znajomej, która akurat kichnęła. Dziękuję. Ciekawe, co oni sobie myślą, gdy widzą takie zdjęcie i myślą, kurczę, o co chodzi? Co, skąd jest to zdjęcie? Co oni tam robią? No, także enter, wysyłamy i boję się troszkę, jak on jej zamknie te usta. Ale zobaczymy.
Ciekawe. Trzecia fota do przeróbki to taka fotka. I to zdjęcie przedstawia mnie na huśtawce. I po prostu chciałbym, żeby to zdjęcie wyglądało nieco bardziej niebezpiecznie. Nie wiem, może żeby przerobili, że tam jest jakiś klif czy coś. Nie wiem, no zale- zależy po prostu od osoby, która będzie to robić, więc ja tu już piszę. I tak wiem, cały czas robię jakieś teleporty, ale to dlatego, że po prostu chodząc po mieszkaniu lepiej mi się myśli i, i dlatego różne miejsca. A i w ogóle to jest ściana chwały, jeżeli ktoś zapomniał, mam nadzieję, że nie zapomnieliście, jak chcecie być na niej, to nie wiem, napiszcie komentarz. Pierożek. Z drugiej strony ludzie będą później myśleć, o co im chodzi, jaki pierożek, ale napiszcie pierożek i będę was tutaj wpisywał, dobra. Dobra, więc moje zlecenie brzmi tak. No witam, chciałbym, aby to zdjęcie było nieco bardziej ekstremalne, niebezpieczne. Wymyśl coś super, proszę. No, także mam nadzieję, że ta osoba wymyśli coś super z tym zdjęciem i jestem ciekaw, jak sprawi, żeby było bardziej ekstremalne. Wyglądam tutaj, jakbym był w więzieniu, ale jestem w swoim mieszkaniu. Jezu, ta broda. Ale chciałbym po prostu być w więzieniu. Chciałbym być w więzieniu. Okej. Okay. Jestem ciekaw, jak grafik zareaguje na prośbę tego, że chce być w więzieniu. Finałowa przeróbka, a mianowicie mamy takie otóż to zdjęcie, gdzie jest jakaś para i chciałbym, aby grafik wkleił po prostu mnie na miejsce tego gościa. A to dlatego, że chciałbym zobaczyć po pierwsze reakcję mojej mamy, jak wyślę jej takie zdjęcie z jakąś obcą dziewczyną. Mamo, przepraszam, że ci to robię. A po drugie, jeżeli będzie to dobrze wykonane, to może wrzucę na Instagramie i zobaczę waszą reakcję, bo dużo osób pyta mnie: Karol, czy ty jesteś w związku, czy masz dziewczynę? A może masz chłopaka? Nie, nie mam chłopaka, ale co do pytania, to chciałbym też odpowiedzieć. Ja mam takie podejście do związku, że jeżeli będę kogoś miał, już będę długo z tą osobą, to na pewno wam pokażę tą dziewczynę, ale no nie ukrywam, że czasem, czasem chce się człowiek podzielić swoim szczęściem, ale no, no nie wiem. Tak, takie mam podejście. Cześć, chciałbym, abyś wkleił mnie w to zdjęcie. Pozdrawiam. Okej. Mamy zamówione sześć przeróbek. Podsumowując, pierwsza przeróbka usunięcie moich uszu, druga przeróbka to zamknięcie ust Nariny, trzecia przeróbka to ja na niebezpiecznej huśtawce, czwarta przeróbka to ja na szczycie góry, piąta przeróbka ja w więzieniu, no i szósta przeróbka ja przytulający się z jakąś dziewczyną, której nie znam. Także teraz nie pozostaje nic innego jak czekać dwadzieścia cztery godziny, a wy zaraz je zobaczycie. Ale nie <laughs> mogę się doczekać, to może być, to może być naprawdę dobre. To, to, to będzie dobre. Także czekamy i się zaraz do was odzywam. A dla mnie dwadzieścia cztery godziny. Nareszcie moment, na który tak bardzo długo czekałem, a mianowicie przeróbki dotarły do mnie wszystkie, więc siadajcie, rozgoście się i podsumowujemy, bo będzie śmiesznie. Na pewno. Od razu tylko na początku powiem, że nie chciałem sobie psuć zabawy i nie patrzyłem na te przeróbki wcześniej. Widziałem tylko jedną, ostatnią, reszty nie widziałem. Także możemy zacząć. Przeróbka pierwsza. Tak wyglądałem na początku i chciałem, żeby moje uszy były po prostu zasłonięte. Ja tam napisałem, żeby zostały usunięte. Gościu zrobił, uwaga, uwaga!
Oh, wow. Usunął moje uszy. Wziął po prostu chyba za bardzo na poważnie moją emocjonalną wiadomość, że cierpię i że ludzie mnie prześladują przez odstające uszy i usunął moje uszy. No jak ja mam to wrzucić na Instagrama? Przecież to ludzie jeszcze bardziej będą mnie prześladować, że mam, że nie mam uszu. A co do przeróbki, no zrobił to, co chciałem, czyli usunął moje uszy. Jest to naprawdę dobra robota, dobra. Świetna. Genialna. Druga przeróbka, gdzie jest Narina i chciałem, żeby jej zamknęli po prostu buzię. I jak to zrobili? <clears throat> No powiem wam, że no jest niby zamknięta buzia, ale wydaje mi się, że wszyscy z was no stwierdziliby, że coś tam kurde nie gra. No nie gra tam coś, no ewidentnie. Myślałem też tutaj, że osoba, której to zleciłem, nie wyrobi się z czasem i poprosiłem swojego grafika, żeby on to przerobił i on zrobił coś lepszego, ponieważ zrobił coś takiego. No, y, ogólnie bardzo płakał, że y, to ciężko zrobić, ciężko zrobić i zrobił coś takiego. Patryk, jesteś naprawdę świetnym grafikiem, świetnie zamknąłeś Narinie buzię. No ni- nikt by po prostu nie pomyślał, że tam coś jest majstrowane Photoshopem. Wygląda po prostu tak realistycznie, że niesamowicie, no po prostu łapkę w górę ci, Patryk, daje. Tutaj trzeci fotomontaż. Chciałem, aby było coś bardziej niebezpiecznego, jakoś ekstremalnie zrobione, że ja nie huśtam się nad wodą, tylko nie wiem, nad jakimś klifem na przykład, żeby wiecie, po prostu wzbudzić grozę w ludziach. I tutaj powiem wam, że pani po przeczytaniu mojego zlecenia napisała, że hola hola, to jest za mało pieniążków, ja chcę dwadzieścia dolarów więcej. Tak, oskubała mnie jeszcze z dwudziestu dolarów, ale powiedziałem, dobrze, skoro ty to zrobisz super, to niech będzie. Ja się zgadzam, na wszystko, na wszystko się zgadzam. Zrobiła coś takiego. Kuźwa, jest fatalnie, nie podoba mi się, jakość jest tragiczna, ja jestem jakiś tam wklejony, czy sama idea, że tam są jakieś czaszki w ogóle, no jest groza, jest ten, ale to jest źle zrobione, to jest mega słaba jakość, mi się nie podoba, daję łapkę w dół. Chociaż nie lubię łapek w dół. To mi to nie podchodzi niestety, ale może wam się chociaż spodoba, więc dawać znaka i jestem ciekaw, co powiecie na to. Czwarta przeróbka, chciałem, żeby gościu mnie usunął i po prostu wstawił na górę. Co zrobił? Zrobił coś takiego. Rzeczywiście nie ma mnie na górze i nawet fajnie mnie wyciął i jestem tam na samej górze. Widzicie? Jestem, jestem tam, jestem na samym szczycie. Jak mi się podoba? Zarąbiście, naprawdę. No widać, że jestem wklejony i w ogóle mnie tam nie widać tak naprawdę, jakbyś, jakbym nie powiedział. Ale sama przeróbka miodzio, miodzio, naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Później chciałem się przenieść z mojego mieszkania do więzienia i się przeniosłem, ponieważ ktoś zrobił taką przeróbkę. Albo taką. Dokładnie tak, dostałem dwie przeróbki. Nie wiem, ocencie, która jest lepsza. Podoba mi się, no nie, no jest okej, jest okej. To jest tylko wklejenie tła, ale Zrobione zostało to dobrze. Jest śmiesznie. I teraz totalny hit, ponieważ zostałem wklejony w zdjęcie tej parki. Tak wygląda oficjalne zdjęcie, a tak wygląda zdjęcie przerobione przez grafika. No i mam pryszcze, ale gościu pomyślał, że
Ej, no może te pryszcze są niesmaczne.
bo są niesmaczne i zrobił taką przeróbkę, w ogóle super, idealna. Ale tutaj, no nie ukrywam, że jednak mój grafik jest troszeczkę lepszym masterem i zrobił coś takiego. I to jest w ogóle, nie wiem jak on to zrobił, bo wkleił mnie w ogóle z, z koszulką. Z koszulką mnie wkleił z tego zdjęcia. Więc stwierdziłem, że jakbym wrzucił to, to każdy by się połapał na Instagramie, że to jest wklejone. Więc teraz, moi drodzy, robimy e, pranka. Tylko gdzie mój telefon, żeby zrobić pranka. Zobaczymy reakcję mojej mamy na końcu. Ale najpierw y, wrzucimy sobie na Instagrama to zdjęcie. I od razu mówię, że przepraszam wszystkich widzów, że tak wam robię, ale i tak was lubię. I ogólnie zapraszam was na Instagrama, blowek pięć, ponieważ tam dużo, dużo ludzi z was nie ma. Także wchodźcie i lajkujcie posty. Bardzo was proszę. Jak lajkujecie, to ja wam wchodzę w ogóle na profile. No i też przede wszystkim chodzi o to, że dzięki temu wam się moje posty wyświetlają. Bo to tak działa, że jak nie zalajkujecie, to później wam się nie pojawią i później pytacie, gdzie są posty, Karol? Także po prostu klikajcie tam serduszka, komentarze. Dziękuję serdecznie, bo ja Instagrama naprawdę bardzo lubię. I tyle. Zapraszam. Mamy takie ładne zdjęcie, jest przerobione, tło jest inne, także w ogóle jest luksus. I damy podpis mm, miłość rośnie wokół nas. No stresuję się, jak przyjmiecie to zdjęcie, no ale zobaczymy. Od razu mówię, że jeżeli ktoś w czasie tego, jak nagrywam teraz ten odcinek, napisze, że to jest fake, to jakoś ją wynagrodzę tą osobę za spostrzegawczość, bo nie ukrywam, że uważam, że ta przeróbka jest naprawdę dobrze zrobiona, jestem ciekaw komentarzy, więc uwaga, udostępnij! I poszło, już się nie wycofam. To zdjęcie jest tak dobrze zrobione, ono jest tak dobre. Jeszcze jestem ciekaw mojej mamy i reakcji, jak jej wyślę zdjęcie z jakąś laską obcą. No. To to jest! Pięknie! Dobra, przepraszam was, ale chyba jednak, chyba jednak ludzie się nabiorą na to. Też bym się nabrał, to jest za dobrze zrobione, no. Super zdjęcie, pozdrawiam. Wow, uuu, nieźle, ale słodko. <laughs> Gratulacje. Czego wy, wy mi gratulujecie? Przecież ja się wkleiłem w zdjęcie. Pięknie. W ogóle to jest takie smutne. Ziom wkleił się w zdjęcie z jakąś laską. Dobra. Znalazłeś sobie w końcu dziewczynę? No bez jaj. U, ty na poważnie? Tego się nie spodziewałam. Prank? No. Czemu wszyscy... Wy mnie trochę za dobrze znacie, ale na razie jest dobrze. Nikt się nie, nie napisał, że fotomontaż. Życzę szczęścia. Dziękujemy. Jezus, jaki jestem najgorszy. Dobrze, to teraz, skoro ludzie wierzą, że to jest dziewczyna, a nie chłopak, to wyślijmy też zdjęcie mojej mamie. Czuję, że tu będzie gruba reakcja. Okej. I podpiszemy: mamo, poznaj moją nową dziewczynę. Mama, przepraszam jeszcze raz.
Dobra, poszło. Mama dzwoni. Na FaceTime, ja się boję, uwaga.
Synu, kto to jest? Kto to jest i dlaczego? Dlaczego ta kobieta ciebie oponuje?
Mamo, to jest moja nowa dziewczyna, moja nowa dziewczyna Jessica.
Dlaczego? Nie słyszę ciebie, jestem na zakupach. Kto to jest?
Mamo, to jest Jessica, moja nowa dziewczyna.
Jak ma na imię?
Jessica.
Dziecko, weź, nie mógłbyś sobie znaleźć jakiś...
Jessica. Jessica to jest.
Nie, nie przyjmuję tej wiadomości. Yy, pożegnaj tą panią.
Dobrze, pa.
Pożegnaj, pożegnaj do pa tą panią, przyjeżdżam do ciebie. Jutro u ciebie jestem.
Dobra, pa.
Jak, jak będzie, to ja ją pożegnam, ja.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pamiętaj, ja ją pożegnam. Do widzenia.
Pa.
Pa.
<clears throat> No, także moja mama jak zawsze miła. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Yy, widzimy się w kolejnych. Yy, dajcie mi znać, czy się wkręciliście na tą laskę, jeżeli widzieliście ją na Instagramie. Poczekajcie, ja jeszcze spojrzę na komentarze. Gratulacje, Karol. Gratulacje, gratulacje. <laughs> Szczęścia zakochanej parze. Dobra. Dziękuję bardzo. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i piona. Puu!